Od kotleta schabowego z pudełka po telewizorze, po sposób, aby kierowcy trąbili na waszą dziewczynę przez cały dzień. W dzisiejszym odcinku zapraszam was na kolejną już listę z serii dziesięciu najlepszych żartów na Prima Aprilis. A partnerem dzisiejszego odcinka jest sklep komputerowy x kom, który z okazji Prima Aprilis przygotował dla was mnóstwo atrakcyjnych promocji. I to wcale nie jest żart. Ale więcej na ten temat dowiecie się pod koniec odcinka, więc koniecznie zostańcie ze mną. Numer dziesięć. Pewien internauta pochwalił się iście szatańskim sposobem na sprankowanie swojego przyjaciela. Z kartonu po telewizorze urwał on kawałek tektury, zamoczył w wodzie, potem w mące, następnie w jajku, całość obtoczył w bułce tartej i usmażył na patelni jak jakiegoś kotleta schabowego, którego ostatecznie zaserwował koledze w postaci kanapki. Jak ktoś zażartował w komentarzu, prawdopodobnie wciąż bardziej pożywny posiłek niż typowy hamburger z fast fooda. Numer dziewięć. Ta dziewczyna sprankowała swojego chłopaka, naklejając na boczne lusterko w jego samochodzie swoje zdjęcie, na którym wygląda, jakby wisiała na drzwiach podczas jazdy i krzyczała, aby się zatrzymał. Całe szczęście, że chłopak spojrzał na lusterko tuż po wyjechaniu ze swojej posesji, a nie na przykład dopiero na autostradzie. Numer osiem. Czy macie na ścianie zdjęcia przedstawiające członków waszej rodziny? Podmieńcie jedno z nich, wstawiając w jego miejsce zdjęcie Kim Jong-una, wodza Korei Północnej. Teraz pozostaje wam tylko czekać, aż dana osoba się zorientuje. Wbrew pozorom, im dłużej będzie chodzić nieświadoma, tym będzie śmieszniej. To samo możecie zrobić również z innymi zdjęciami, wieszając na ścianie na przykład Kaczyńskiego czy Donalda Tuska. Numer siedem. Kolejny nieszkodliwy, ale mega zabawny dowcip na Prima Aprilis, który pewien chłopak wywinął swojej dziewczynie. Na tylnym zderzaku jej samochodu zostawił wiadomość dla innych kierowców. Proszę, zatrąb klaksonem i pomachaj. Dziewczyna nie ma pojęcia o tej wiadomości. I rzeczywiście, dziewczyna przez całą drogę do pracy nie wiedziała, co się święci i dlaczego wszyscy kierowcy do niej machają i się uśmiechają. Numer sześć. Czy wiecie, że mydło podgrzane w mikrofalówce swoją strukturą zaczyna przypominać chleb? Teraz już wiecie. Tak samo jaki kawał wywinąć dzisiaj swojemu koledze w pracy. Podrzućcie mu taką świeżo wypieczoną bułeczkę na biurko i czekajcie, aż się wgryzie. A tak przy okazji chciałem wtrącić i przypomnieć, że pod koniec odcinka czekają na was super promocje z okazji Prima Aprilis, więc nigdzie się nie wybierajcie. Numer pięć. Jak pisze pewien mężczyzna, mieszkam z dwiema dziewczynami, które boją się nawet własnego cienia. Oto co zostawiłem w ich łazience na Prima Aprilis. Ubrania wypchane innymi ubraniami, tak aby wyglądały jak jakiś alkoholik, który wtargnął do ich mieszkania i zaliczył zgona w łazience. Numer cztery. Jeśli wasz przyjaciel lubi rozwiązywać zagadki, dobierzcie się po kryjomu do jego telefonu i zmieńcie nazwę każdego jednego kontaktu na jego liście na To tajemnica. Teraz fajnie, jakbyście namówili kilka znajomych osób, aby do niego zadzwoniły i za każdym razem, kiedy spyta, kto tam, kto mówi, te odpowiadały tajemnica. Numer trzy. A teraz prank idealny dla rodziców rozpieszczonych bachorków. Co widzicie na tym zdjęciu? Jajko sadzone i frytki? Tak też pomyślą wasze dzieci. W rzeczywistości jest to kawałek brzoskwini z puszki na kleksie z jogurtu naturalnego oraz zwykłe jabłko, tylko pocięte tak, aby przypominało frytki. Dodatkowo zamiast keczupu możecie nałożyć im odrobinę żurawiny. Numer dwa. Na Amazonie czy innej stronie zakupcie tabliczkę z napisem toaleta. Ewentualnie wydrukujcie na zwykłej drukarce, a następnie przyklejcie ją w najmniej oczekiwanym miejscu, jak na przykład tutaj, na drzwiach do klatki z dzikim kotem w zoo. Choć może to akurat nie jest najlepszy pomysł. Numer jeden. Przyciśnijcie swoją twarz do szyby w oknie, a następnie zróbcie sobie selfie. Teraz wydrukujcie, zalaminujcie, włóżcie do dużego słoika i zalejcie wodą. Zrolowane zdjęcie będzie wyglądać jak prawdziwa głowa. Teraz wspomniany słoik umieśćcie w lodówce i czekajcie na reakcję pierwszej osoby, która ją otworzy. Okej, i tym otwartym jak serce w sali operacyjnej akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. A teraz, tak jak mówiłem na początku, garść informacji na temat wyjątkowych promocji przygotowanych na Prima Aprilis przez sklep internetowy x kom. W ramach akcji Prima Sale czekają na Was produkty przecenione o nawet minus osiemset złotych. To nie żart. Między innymi laptop Dell Inspiron, Lenovo IdeaPad czy telefon Nokia siedem jeden. Link do strony, jak również wspomnianych produktów, zamieszczam dla Was w opisie pod tym filmem. A Wy upewnijcie się jeszcze, że nie przegapiliście poprzednich odcinków z tej serii. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie Polish Sausage z animacjami. Ja się z Wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!